Kiedy uczestniczymy w jakichś konfliktach albo jesteśmy świadomi, czy jesteśmy świadkami tego, że inni popełniają jakieś błędy, to czasem możemy tak po ludzku postawić się w takiej sytuacji tego jedynego sprawiedliwego, nie? Tego, który wie, jak powinno być, tego, który nie robi takich rzeczy, o których właśnie teraz możemy z kimś dyskutować. Ja jestem od tego wolny. Paweł mówi, nie jest tak. Bracia, i wy byliście umarłymi na skutek waszych występków i grzechów, w których żyliście niegdyś według doczesnego sposobu tego świata. Może w tej przestrzeni, o której teraz myślisz, o którą oskarżasz swoich braci czy swoje siostry, może w tej przestrzeni jesteś wolny od grzechu. Ale są inne przestrzenie twojego życia, w których nie jesteś wolny. I też tak samo jak inni potrzebujesz usprawiedliwienia, potrzebujesz odkupienia. Proś Ducha Świętego o to, by mieć taką wolność zarówno do siebie samego, jak i innych ludzi, by mieć miłosierdzie zarówno do siebie samego i do innych ludzi. Wszyscy, tak samo jak i my, nasi bracia, którzy grzeszą, też potrzebują Jego miłosierdzia.
Bóg nie godzi się, żeby używać go jako narzędzia przeciw drugiemu człowiekowi. Grozi nam to za każdym razem, kiedy nasze serce choruje na chciwość. Chciwość to taka rzeczywistość, kiedy zapominam o czasie, kiedy funkcjonuję tak, jakby ode mnie wszystko zależało, jakbym nad wszystkim miał kontrolę, jakbym to ja był Bogiem. A kiedy ja jestem Bogiem, nie zależy mi już na drugim. Kiedy nie zależy mi już na drugim, Bóg może być tylko marionetką w moich rękach.